W tej chwili tu mamy wodę.
Ale to tak, ale umieć tak zagrać, że się tak otrząsa człowiek, prawda, po wodzie, to jednak jest...
No gorzej jest odwrotnie.
Ale odwrotnie tak się nie dzieje chyba.
No, ale Bogiem a prawdą, no. Bywają takie żarty, to straszne.
Że komuś się naleje.
Ale prawdziwego. I to jest taki strzał, że zatyka. No nie spodziewa się. No ale jakoś człowiek sobie musi z tym poradzić.
W życiu też.
Nie codziennie.
No tak. To może w takim razie poprosimy teraz o fragment tego Mrożka, dobrze?
Mrożka.
Znaczy, to jest opowiadanie Mrożka.
Już. Tak. Sam wodę rozlałem i teraz cierpię. Jednego dnia zebrał nas prezes. Kiwnął w stronę baru, żeby napełniono kufle i powiedział: nie chodzi tu oczywiście o naszą spółdzielnię, ale podejdźmy naukowo. Podobno niektórzy przestępcy, powodowani wyrzutami sumienia, sami zgłaszają się do władz. Niestety zdarza się to zbyt rzadko. A dlaczego? Wydaje się, że stanowczo nie docenia się u nas sugestywnych haseł reklamowych, które mogłyby zbliżyć prokuraturę do przestępcy i spopularyzować ją i uatrakcyjnić. Genialne, szepnął zastępca prezesa, a takie proste. No właśnie, podjął prezes i kiwnął w stronę bufetowej, żeby znowu napełniła. Co byście panowie powiedzieli na takie hasło reklamowe? Szukasz spokoju wewnętrznego? Wstąp na chwilę do naszej prokuratury i przyznaj się. Nie pożałujesz. Znakomite, zawołał księgowy. Gdybym był przestępcą, natychmiast bym poszedł. Spokój wewnętrzny to taka ważna rzecz, westchnął. Ale przypuśćmy, że byłby pan zatwardzialcem, rzekł prezes, odstawiając pusty kufelek i przeczytał na płocie moje następne hasło reklamowe. Uwaga! Mieszkańcy Śródmieścia, najsolidniej obsłuży cię prokuratura naszej dzielnicy.
Dobre, co? Mało dobre, zawołał sekretarz. Pyszne. Chwileczkę, przerwał mu prezes. Prawdziwy naukowiec nie może upajać się sukcesami. A co będzie, drogi panie, jak trafimy na przestępczy element leniwy? Rzeczywiście, powiedziałem zmartwiony, z leniwym to już trudniejsza sprawa. Trudniejsza, <laughs> zaśmiał się prezes i skarcił wzrokiem bufetową, że kufle znów puste. Pan mnie nie zna, panie kolego, ja się przed trudnościami nie uginam. Słuchajcie, panowie, jesteś leniwy? Nie chce ci się przyjść do nas? Nakręć tylko numer prokuratury, podaj adres i zeznaj, za co cię mamy zamknąć. Posiadamy własne środki transportu. Za wizyty na mieście nic się nie dolicza do wyroku. Nasza specjalność? Wzorcowy, krzyżowy ogień pytań. No, co myślicie, koledzy? To jest bardzo wspaniałe, bardzo, zawołał nagle nowy nasz kolega, referent Pysz. Ja to bardzo popieram, panie prezesie, ja bym ich drani w takiej reklamie jeszcze ostrzej wziął. Jak to? Zapytał prezes. A o tak, zastraszył na ten przykład, huknął dumnie Pysz. Ach ty, łapowniku, a bodaj ci piwko stanęło w przełyku. Pierwszy zakrztusił się prezes, a my z nim. No bo czego tak krzyknął ordynarnie ten Pysz? Był zawsze wulgarny i nietaktowny, ale żeby do tego stopnia.